Pochwa już ma właściwy kształt. A teraz chciałbym pokazać, jest wymodelowana w takie roweczki po bokach, które będą stanowić ozdobnik. Niemal wszystkie te szable husarskie mają tego typu ozdobę. Takie fajne rowki, które podkreślają rysunek skóry pod okuciami. Bardzo fajnie będzie widać. Ciekawostką może być, jak te rowki się wykonuje. Otóż w każdej szabelni, podejrzewam, jest większy lub mniejszy kawałek złamanej głowni szablowej. To właśnie taka głownia, wyprofilowana odpowiednio, i tą głownią, tym narzędziem po prostu struga się te rowki. Bardzo prosty przyrząd i nie, nieskomplikowany, łatwo go wykonać. Co tu jeszcze jest ciekawego? W tej pochewce zrobię tak, iż szew nie będzie po wewnętrznej stronie, tylko będzie on po stronie zewnętrznej. Będzie stanowił rodzaj ozdobnika. Po prostu wytnę tutaj przez środek jeszcze jeden rowek, żeby część tego szwu wtopić w środek. Moja żona oczywiście szyje, robi to niezwykle sprawnie. Praktycznie wszystkie szable, jakie wykonałem, to obszycie tych szabel wykonała moja żona. O, tutaj są te rowki. One e, będą zdecydowanie bardziej podkreślały ten rysunek tej pochwy, spowodują to, że ona będzie taka wizualnie bardzo lekka, bardzo smukła. E, węższa niż by to wynikało z szerokości głowni. Takie, uzyska się takie złudzenie. No i mówię, tutaj na, na zewnętrznej stronie ten, ten rowek będzie wykonany. Dość to tak ładnie powinno się tutaj zgrać. Tak, i ten szew, ten szew tutaj jest, przechodzi na drugą stronę, także ten ostry brzuszek bardzo ładnie, ładnie podkreśla. To również w pewnym sensie takie kanelowanie wzmacnia tą pochwę.